Podjęto uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego spółdzielni, działalności zarządu i Rady Nadzorczej za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ich zatwierdzenie stanowi podstawę do udzielenia absolutorium.
Dzisiaj mamy najważniejszy dzień dla wszystkich spółdzielców, dla wszystkich mieszkańców zasobów Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Jakie decyzje? Decyzje przede wszystkim zatwierdzające sprawozdanie finansowe, żebyśmy mogli dalej też w kolejnym okresie funkcjonować. Mam nadzieję, że frekwencja będzie dość, dość duża, z tego względu, że w tym roku mamy wybory do Rady Nadzorczej, więc spodziewam się dość dużej frekwencji. Liczę na to, bo to jest takie przyjemne, żeby jednak duże zainteresowanie było tym, co się dzieje w spółdzielni.
Nowy skład Rady Nadzorczej spółdzielni będzie sprawować swoją funkcję przez kolejne trzy lata. Głosy oddane podczas walnego zgromadzenia zostaną zliczone. Wyniki głosowania i skład nowej Rady Nadzorczej będą znane w przyszłym tygodniu. Zmiany nastąpią również w składzie zarządu. Wieloletni członek zarządu Ryszard Majewski odchodzi na emeryturę zasłużoną. Przepracował sześćdziesiąt siedem lat, w tym trzydzieści cztery w Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Odchodzi, ale jak podkreśla, pozostanie aktywnym członkiem spółdzielni. Tymczasem planuje odpoczynek nad morzem.
W tym roku właśnie po zakończeniu pracy w Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej mam zamiar na trochę dłużej niż zwykle posiedzieć, no bo już nie będę miał tego pracowniczego obowiązku.
Nad morzem i jodu powdychać.
Tak jest.
A y, czy w, w tym czasie, kiedy będzie pan wypoczywać nad morzem, y, zdarzy się taka chwila, y, że jednak taka łezka się troszeczkę w oku zakręci, że pewien rozdział w życiu się zakończył?
No, będzie, no, trafi, trafiła pani w dziesiątkę, bo tak na, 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 do, na dobrą sprawę to ja mam zwyczaj budzenia się o piątej czterdzieści pięć i już przed siódmą już jestem w pracy i praktycznie, praktycznie to robię to już wielu lat i wydaje mi się, że ten okres przejściowy będzie dla mnie trudny, ale dostosuję się.
Podczas walnego zgromadzenia prezes Małgorzata Leśnik złożyła Ryszardowi Majewskiemu podziękowania za wieloletnią współpracę.
Kolega, członek zarządu, pan Ryszard Majewski, zdecydował się przejść na emeryturę i chcielibyśmy w imieniu wszystkich członków Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej, członków Rady i, i wszystkich nas tutaj zgromadzonych bardzo podziękować Ryszardowi za wieloletnią pracę, ponieważ trzydzieści cztery lata pracy w zarządzie to jest szmat czasu i Państwo, że tak powiem, niejednokrotnie mogliście tutaj z kolegą Ryszardem rozmawiać, brać udział w dyskusjach, ale i czasami czuć ogromne wsparcie, bo zawsze za każdym kroku starał się rozwiązywać nasze, nasze tematy, które stawały nam na drodze.
Nieoceniony dla mnie był przez wszystkie lata mojej pracy w spółdzielni, był ogromnym wsparciem. Natomiast podsumowując całość jego pracy i wysiłku i zaangażowania, trzydzieści cztery lata, trzydzieści cztery lata pracy w jednym zakładzie, to u nas w większości pracowników nie pamiętają spółdzielni bez Ryszarda Majewskiego. A ja ze swojej strony to dwa ostatnie lata bardzo intensywnej pracy, jak weszłam do zarządu, to są nieocenione pod względem współpracy z Ryszardem i dziękuję mu bardzo za to ogromnie, że, że poświęcił to swoje zaangażowanie, pomimo swoich lat, naprawdę służył dla mnie ogromną, ogromną, był dla mnie ogromnym wsparciem.
Całą rozmowę z Ryszardem Majewskim pokażemy Państwu w bloku programowym Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Zaprezentujemy też skład nowej Rady Nadzorczej.